Grzeszysz, grzeszysz, w kościele cię nie widzę.
Nie chodzę, żeby pokuszenia uniknąć. No panienka, uklęknij przede mną wiernym. I chcąc nie chcąc, choćby myślę, zgrzeszysz.
Uspokój się, nie pij tyle.
Oj, dobre to były czasy. W potrzebie i granat pod ręką był, i karabin. Ech.
Pani jest jeszcze za młoda, żeby z nimi obcować.
No tak, jestem jeszcze uczennicą.
Żeby na spotkanie ze mną nie było sali, plakatu, kogoś wprowadzającego, czy nawet publiczności?
Nie masz do dyspozycji żadnego koła ratunkowego.
O Boże, skąd pan się tu wziął? Taki piękny.
Oj, łakomczuszek z pana. Ja widziałam, jak pan przełknął ślinkę.
Oj, córciu, córciu, już ty długo panienką nie będziesz. Już ci za mąż trzeba iść. Już ty panienką długo nie będziesz.
I bardzo dobrze.
Ja tam jestem za równouprawnieniem, ale kobieta ma słuchać męża.
Trafiła kosa na kamień. On z nią zrobi porządek.
Zauważyłam w czasie kolacji, że je pan za dużo węglowodanów. To prowadzi do katastrofy.
Znamy się mało, więc może ja bym powiedział parę słów o sobie najpierw.
Ale jedna tam miała bimbały.
Proszę się nie martwić, jestem również wykwalifikowanym kulturalno-oświatowym. Zorganizuję miłą, przyjemną rozrywkę. Proszę być zupełnie spokojnym.
Ta oranżada jest bez bąbelków.
Panowie, pijcie dalej sami. Ja już widzę białe samochody.
Od 3 lat nie miałem nic w ustach.
Swoją drogą pospieszyli się, dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.
Zaraz dostaniecie coś ekstra do picia. Coca-Cola. Tylko muszę wyciągnąć ze studni.
A może tak po chrześcijańsku, bez pieniędzy. A z drugiej strony jak pokazywać i płaci, to czemu nie brać?
To co? Zapraszam na górę. Napijemy się trochę wódeczki, potem wpadną dupeczki, albo odwrotnie.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.